Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale nagrywanym 3 listopada. Jest w tej chwili godzina 21:24, a ja ukończyłem właśnie przed chwilą grę pod tytułem Call of Juarez – Więzy Krwi, czy też po angielsku Bound in Blood. Słuchajcie, Call of Juarez Więzy Krwi jest grą polską wrocławskiego studia Techland. Ktoś wie, jakie gry wydał Techland? Oczywiście serię Call of Juarez, którą w swoim czasie na kanale mówiłem, omawiałem, chociażby w serii Moja kolekcja gier na PC. I wśród nich były trzy gry: Call of Juarez, Call of Juarez Więzy Krwi w edycji Revolver Edition oraz Call of Juarez The Cartel. I ostatnia, czwarta odsłona serii Call of Juarez o podtytule Gunslinger. I moi drodzy, ukończyłem pierwszy raz na PC-cie właśnie Call of Juarez Więzy Krwi. I powiem wam szczerze, że jest to gra no po prostu wybitna. To jest naprawdę gra, nawet wiecie co, muszę zobaczyć, z którego roku jest to gra, bo aż nie chcę czegoś spartaczyć, ale kiedy ta gra wyszła? Data wydania 30 czerwca 2009 roku, rozumiecie? 2009, czyli 12 lat temu. Powiem tak. Call of Juarez Więzy Krwi nawet dzisiaj broni się oprawą graficzną. Muzyka jest po prostu naprawdę świetna. Słuchajcie, pokażę Wam statystyki osobiste. Łącznie w tą grę rozegrałem 6 godzin, 17 minut i 22 sekundy. Tylko musicie wiedzieć, że to nie liczy również czasu, który spędziłem chociażby w innych trybach, czy też po prostu przeglądając sekrety. Tak, w tej grze są sekrety i łącznie bez tak naprawdę żadnych poradników czy czegokolwiek zebrałem 25 z 89 sekretów, tak więc jest to dość sporo.
Łącznie podczas pierwszego podejścia, zresztą jeszcze nawet pokażę Wam w osiągnięciach, żeby nie było. Mamy w tej listopad, tak, trzeci, jak zresztą powiedziałem. Wykonałem praktycznie wszystko, co też się dało, co chciałem zrobić i tak dalej. Na przykład, tak, ja, chociażby to ukończyłeś grę na poziomie co najmniej łatwym i ukończyłeś wszystkie rozdziały jako Ray. Mam również ochotę zdobyć osiągnięcie Historia Tomasa, ukończ wszystkie rozdziały jako Tomas, ukończ grę na poziomie co najmniej trudnym, co najmniej średnim, czy też zbierz w sumie $1 000 000, również w grze rankingowej, by odblokować złotą broń, czy gdzie jest tutaj to osiągnięcie, nie wiem. Zabij 250 ludzi używając karabinów, 5 wrogów krzesłem, zestrzel w locie dwie laski dynamitu rzucone <laughs> przez wroga, tak? Zebrać wszystkie sekrety i tak dalej, różne. Zabij 250 ludzi używając śrutówek, zabij 2000 przeciwników i tak dalej. Różne są tutaj osiągnięcia, które w przyszłości na pewno zdobędę. I od razu też chcę powiedzieć, że prawdopodobnie może nie tyle co od razu, ale też będę zabierał się, żeby właśnie może nie od razu, może nie jutro, może nie za tydzień, może nie za miesiąc, ale zamierzam Wam tą grę zaprezentować oczywiście. Przejdę również tą grę dla siebie tak naprawdę łącznie nie wiem ile razy, ale chcę Was od razu powiedzieć, że jeśli w przyszłości wystartuję z tą serią, z tejże gry, to chcę Wam powiedzieć, że tą grę będziemy przechodzić kilka, jeśli nie nawet kilkanaście razy. Również pojawią się z tej gry podręczniki broni. I teraz słuchajcie, łącznie rozdziałów jest 15. Jest to mimo wszystko dość długa gra i powiem Wam szczerze, że zamierzasz ponownie rozpocząć ten rozdział. Tak.
Słuchajcie, mamy cztery poziomy trudności. Mamy łatwy, mamy średni, mamy trudny i mamy bardzo trudny. I od razu też mówię, że prawdopodobnie również na łatwym zagram sobie historię Tomasa, ale to w przyszłości. A co się z tym wiąże? Ano wiąże się również z tym, że zamierzam Wam pokazać, nie wierzę, że to mówię, ale to chyba będzie jedyna gra, gdzie zaprezentuję Wam kampanię w dwóch różnych przejściach na czterech różnych poziomach trudności. Co to znaczy? To znaczy, że będę grał jednym bohaterem na każdym poziomie trudności i razem będziemy przez to piekło po prostu przechodzić. Nie wiem, czy najpierw tego nie zrobię samemu, czy też z wami. Tego tak naprawdę w tej chwili stwierdzić nie jestem, ale moi drodzy, powiem tak. Gra nawet dzisiaj się po prostu świetnie broni. I myślę, że Call of Juarez Więzy Krwi to jest tytuł, obok którego tak naprawdę, no nie wiem, nie można przejść po prostu obojętnie. Tą grę trzeba poznać. I myślę, że tutaj Xbox ma zdecydowaną przewagę nad PlayStation z racji tego, że posiada właśnie funkcję wstecznej kompatybilności. I powiem Wam szczerze, że ta gra naprawdę wygląda nawet dzisiaj zajebiście ładnie. Tak, tutaj. Jak widzicie, przejdę jeszcze raz w statystyki. Ach, no sporo się udało. Sporo udało się zrobić i cóż, dużo rzeczy tutaj mnie oczywiście jeszcze będzie czekało, tak więc cóż, moi drodzy, tytuł, który jak najbardziej polecam. Jeśli macie możliwość zagrania w Call of Juarez Więzy Krwi, naprawdę polecam. Wygospodarujcie sobie właśnie te 6 godzin. Owszem, ja tam zbierałem sekrety, ale nie to, że chodziłem i tam, wiecie, nie, po prostu miałem okazję, no to chodziłem po budynkach, tak naprawdę zbierałem tą całą gotówkę i tak dalej, te dolary, żeby już tam powoli jakieś tam osiągnięcia robić, kupywać sobie lepszą broń i tak dalej, tak więc nie grałem też super szybko, nie grałem też mega wolno, po prostu grałem swoim tempem. Myślę, że na poziomie nawet łatwym, czy tam średnim, warto poświęcić czas.
zagrać w ten tytuł, nawet mimo że ma te 12 lat już na karku, i zobaczyć, jak powinno się robić naprawdę dobre FPS-y, że Polacy też potrafili robić zajebistego FPS-a i powiem szczerze, że polecam. Oj, polecam jak cholera. To jest tytuł, który naprawdę warto znać. Ale to jest takie, że jakby to powiedzieć, te moje takie skrzywienie z racji tego, że no, ja tą grę ogrywałem na pececie niezliczoną ilość godzin, tam na pewno było coś około 400, może 500 godzin. Tak więc, cóż mogę powiedzieć. Co powiedzieć chciałem, to powiedziałem. I chciałbym Was zapytać, czy graliście, czy może zamierzacie zagrać, czy może czekacie u mnie na serię z tejże gry. Tyle ode mnie. Dziękuję serdecznie za uwagę, za wysłuchanie i do następnego odcinka z jakiejkolwiek gry. Trzymajcie się i pa pa.